Top 5 legendarnych zadymiarzy Brawl Stars. Top 5 jest Kit, bo bardzo OP, ma oczywiście ult i dobry jest. Najbardziej na niewice mi robi nerwice, dlatego jest top 5. Top 4 jest Kenji. Dla mnie Kenji jest bardzo OP zadymiarzem, najbardziej jego ult to może naprawdę zamieszać. W rundzie najlepsze to jest duo albo klejnoty. Dlatego daję go na top 4. A kolejnym zadymiarzem jest Spike. Dla niego ult i atak mogą wykierować gierkę. Dlatego go daję top 3, po prostu ten zadymiarz mnie bardzo denerwuje, jak gram przeciwko niego. I teraz top 2. Top drugi jest oczywiście Cornelius. Cornelius jest bardzo OP, najbardziej na tanki, bo tanki prawie nie mają z nim szans. Dlatego go daję na top 2, po prostu jego ult mistrzowski.
Top 1 jest Neon.